Już wkrótce nastąpią ważne zmiany w zakresie raportowania i udostępniania danych z faktur organom podatkowym. Twoją firmę obejmie wtedy obowiązek elektronicznego fakturowania z wykorzystaniem KSeF. Staniesz przed wyzwaniem dostosowania się do nowych przepisów. Zastanawiasz się, czy zdążysz przygotować system E R P do wystawiania ustrukturyzowanych faktur zgodnie z wymaganym formatem, odpowiednią zawartością i logiczną strukturą. Czy będziesz w stanie obsłużyć U P O, weryfikować samodzielnie statusy zwrotne faktur i zapewnić ich archiwizację? Czy dotrzymasz wszystkich terminów, gdy pojawią się błędne dane lub problemy z własnym oprogramowaniem? A może planujesz wykorzystać tę okazję do cyfryzacji całego obiegu dokumentów biznesowych w swojej firmie? Mamy na to odpowiedź. Comarch E D I to nowoczesna platforma, która upraszcza i automatyzuje komunikację między Tobą i krajowym systemem e-faktur. Oprogramowanie automatycznie uzupełnia informacje na fakturze i konwertuje jej dowolny format na KSeF X M L, oszczędzając w ten sposób Twój czas i minimalizując ryzyko popełnienia błędu. Pełna integracja Comarch E D I z KSeF oznacza, że przesyłasz dane bezpiecznie i w stu procentach zgodnie z obowiązującymi regulacjami. Ale to nie wszystko. Comarch E D I umożliwia szybką transmisję także innych dokumentów handlowych między wszystkimi partnerami biznesowymi. To mniej żmudnej księgowości, niższe koszty przetwarzania danych i lepsze relacje biznesowe. Pożegnaj papier i skomplikowane procesy finansowo-administracyjne. Wykorzystaj jedno rozwiązanie do elektronicznej wymiany danych.